Do otwartych grup przyszłe mamy będą mogły dołączyć w dowolnym momencie. Szkoła rodzenia oferuje ćwiczenia przygotowujące do porodu.
Są to ćwiczenia głównie oddechowe, ćwiczenia relaksacyjne, ćwiczenia poprawiające sylwetkę, zmniejszające dolegliwości bólowe odcinka lędźwiowego kręgosłupa. Prowadzimy też naukę ćwiczeń przeciwzakrzepowych, przeciwobrzękowych, jeśli chodzi o kończyny dolne. Prowadzimy naukę przyjmowania pozycji wertykalnych w czasie porodów, które mają skrócić okres porodu i zmniejszyć dolegliwości bólowe. Uczymy technik oddychania w poszczególnych fazach porodu.
Poza salą wykładową jest też sala wypoczynkowa, a także sala do ćwiczeń wyposażona w nowoczesny sprzęt, materace, drabinki, piłki do ćwiczeń, kliny i wałki. Jest także szatnia wyposażona m.in. w prysznice.
Mamy spotkanie z ginekologiem, z neonatologiem, są położne z sali porodowej, które prowadzą poród później z paniami. Mamy również wycieczkę na salę porodową i na oddział położniczy, żeby panie mogły zobaczyć, w jakich warunkach będzie się odbywał poród i poznać personel chociaż w części, z którym będą miały panie kontakt. Mamy również spotkanie z neonatologiem, który przygotuje panie do tej przyszłej roli matki.
Cały kurs składa się z 10 spotkań. Dołączyć można w dowolnym momencie lub wziąć udział tylko w części wykładów i ćwiczeń.
Poród jest rzeczą naturalną, fizjologiczną, którą nie możemy się bać. Musimy się tylko do tego przygotować, a zawsze strach jest wtedy, kiedy człowiek nie wie. My jesteśmy po to, żeby was nauczyć, żeby odpowiedzieć na wszystkie pytania, trudne, łatwe.
Zajęcia będą odbywać się w Centrum Rehabilitacji przy ulicy Narutowicza 20 na 5. piętrze.